Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Dzień dobry, nazywam się Jacek Molicki, jestem lekarzem i prowadzę w Warszawie niepubliczny zakład opieki zdrowotnej Optimed. Prowadzimy dużą poradnię okulistyczną. Moja żona jest okulistą. Zatrudniamy i lekarzy okulistów, i asystentów okulistycznych i między innymi zajmujemy się pomocą dla osób słabowidzących, doborem pomocy dla osób słabowidzących. W związku z tym jesteśmy jakby zainteresowani ciągle nowościami na tym rynku, tak? Co jest poza lupami, czy okularami lupowymi, czy monookularami. I w ten sposób natknąłem się też na to urządzenie o nazwie Brainport. To jest urządzenie, które jest przewidziane dla osób niewidomych. Jego działanie jest oparte o taką zasadę, że widzenie nie jest czynnością oczu, widzenie jest czynnością mózgu. I to jest zasada, którą ukuł taki bardzo znany neurolog, neurobiolog amerykański, Buttitta, jeszcze w latach 60., który miał taką ideę, że jeśli oczy nie dostarczają mózgowi odpowiedniej informacji, to trzeba by pracować nad tym, w jaki sposób inaczej do mózgu można taką informację doprowadzić, żeby zastąpić w ten sposób brakującą funkcję oczu. I były różne eksperymenty prowadzone przede wszystkim z taką stymulacją dotykową na plecach, na czole, gdzie poprzez ucisk drobnych punktów starano się odzwierciedlić obraz na przykład z kamery. Ale najbardziej unerwionym narządem u człowieka są ręce i jama ustna, wargi i język. W związku z tym on stworzył taki prototyp urządzenia o nazwie Brainport, co też jest ciekawe, bo w takim wolnym tłumaczeniu można by to przetłumaczyć jako brama do mózgu, tak? Brain jako mózg i port jako wejście, prawda? Tak jak mamy porty do komputera i dostajemy się do środka, tak Brainportem dostajemy się do mózgu. To jest urządzenie, które w najprostszy sposób, go można opisać w ten sposób, że obraz z kamery, która jest umieszczona na okularach, które nosi użytkownik normalnie na nosie, jest przetwarzany przez małe urządzenie, które można trzymać w kieszeni i sygnał z niego jest wysyłany do takiej matrycy, która ma kształt lizaka, którą notabene się też wkłada do ust i na tej matrycy jest 400 drobnych punktów w takim układzie 20 na 20.
Te punkty są elektrodami, na które jest podawany słaby prąd. Urządzenie działa w ten sposób, że ten uproszczony obraz z kamery, białe punkty, odwzorowuje za pomocą stymulacji elektrycznej, którą odczuwa język tylko w tym punkcie, w którym urządzenie podaje informację, że jest biały kolor. W ten sposób, budując obraz z 400 punktów, można odczuć na języku obraz, który widzi kamera. To jest obraz dwuwymiarowy, biało-czarny, czyli nie ma odczucia barw ani szarości. Jest albo jest, albo nie ma stymulacji. Nie ma głębi, dlatego że jest tylko jedna kamera, więc z tym jest trochę problemu. Natomiast myślę, że jest bardzo ciekawy, jeśli chodzi o rozpoznawanie obiektów. Rozpoznawanie, czy obiekty są statyczne, czy w ruchu, liczenie obiektów. No i ostatecznie przy pewnej wprawie może być też pomocne w identyfikowaniu na przykład drzwi, wejść, długich korytarzy. Największe wrażenie robi zawsze w ostatnim dniu szkolenia przechodzenie przez pasy dla pieszych, przez zebrę. One są dobrze zdefiniowane, bo one są biało-czarne, białe, czarne, białe, czarne. To bardzo dobrze użytkownicy na języku odczuwają. Ja też, bo ja też przeszedłem takie szkolenie i to była najłatwiejsza rzecz, którą do dzisiaj pamiętam. I wiem od użytkowników i od wielu osób niewidomych, że z tym jest problem, że zbaczają na przejściach dla pieszych na bok. No bo nie mają tego poczucia, że idą środkiem. Z tym urządzeniem można temu łatwo zapobiec. Po prostu czuje się na języku, że ta stymulacja ginie, trzeba wrócić z powrotem. No, ostatni nasz użytkownik, który testował Brainport, no był pod wrażeniem, że mógł zobaczyć układ okien w budynku. Ile jest okien, czy ich jest dużo, czy mało, czy się powtarzają w regularnych odstępach. I nawet mu się udało, oczywiście z naszą pomocą troszkę, odwzorować kształt ram w oknach. Czy okna są podzielone na symetryczne kwatery, czy nie. I ile jest tych podziałów. Dla użytkownika jest to informacja ciekawa. Jak wygląda mój blok, jak wygląda szkoła, do której, nie wiem, chodzą moi znajomi, sąsiedzi. Jakieś takie ogólne wyobrażenie. No w ostatnim dniu szkolenia, bo prowadzimy szkolenia u nas w przychodni tej okulistycznej, producent zaleca odbycie 10-godzinnego szkolenia, żeby poznać podstawy posługiwania się aparatem. Tak? Po tych 10 dniach no, użytkownik jest w stanie rozpoznać linie pionowe, poziome, ukośne, okręgi, koła, Symbole, kwadraty, trójkąty, duże litery. Na początku te proste, takie jak I, T, L, H. Najwięcej problemów mają użytkownicy ze skośnymi liniami. W, M. A jest prostsze, bo jest do szpica, więc ten szpic można łatwo na języku też wyczuć. No i mieliśmy teraz takiego użytkownika jakiś miesiąc temu. No może przeczytać takie proste wyrazy, złożone oczywiście z dosyć dużych liter. Jedna litera na kartce A4, ale jak się je złoży, no to na moje pytanie, dokąd idziemy dzisiaj na wycieczkę, to przeczytał, że idziemy do zoo. Z, O, O. Może przeczytać lotto, to, no proste wyrazy z 3-4 liter może odczytać łatwo. Problem jest trochę z sięganiem, bo nie ma głębi, ale to użytkownicy sobie radzą w ten sposób, że przedkładają rękę przed kamerę i jako punkt odniesienia jej używają, czy przedmiot jest za ręką, czy przed ręką, tak? Czy ręka zasłania przedmiot, czy nie. I wtedy mogą sobie wyrobić takie wyobrażenie, jak daleko przedmiot znajduje się, no, biorąc pod uwagę ten dystans, jakim się mogą posłużyć ręką, prawda? No i tyle. Mamy nadzieję, że wzbudzimy więcej zainteresowania i wtedy będziemy mogli albo nawiązać współpracę z którąś z fundacji, albo bezpośrednio z PFRON-em, żeby może umożliwić refundowanie zakupów albo wyposażenie na przykład, nie wiem, ośrodków szkolno-wychowawczych, czy szkół, czy takich ośrodków właśnie dla osób niewidomych w takie urządzenia, żeby mogły je, nie wiem, wypożyczać na przykład, prawda? Takie urządzenie, ono zachęca do wyjścia z domu, pobudza ciekawość i też buduje trochę takiego poczucia, no jakby pewności siebie, wartości, tak, że jesteśmy no, jakby w stanie z większą interakcją mieć do czynienia z otoczeniem. No bardzo ciekawe na przykład jest, że użytkownicy pod koniec szkolenia potrafią z nami zagrać w nożyce, kamień, papier, tak? No, potrafią po prostu dosyć szybko rozpoznać, czy co mają przed kamerą, tak? Czy mają pięść, czy mają dwa palce jako nożyczki, czy mają papier jako dłoń rozpostartą i to im sprawia dużą frajdę. Ostatni nasz użytkownik nawet trochę podglądał, tak? Najpierw patrzył w cudzysłowie, co ja pokazałem i dopiero wystawiał swoją rękę, żeby wygrać, tak? I przyłapaliśmy go na podglądaniu. Tak. Będziemy się starali udostępnić przynajmniej szkolenia na początek, żeby więcej osób mogło się zapoznać z urządzeniem. No i będziemy naciskać, może próbować gdzieś stworzyć jakiś program albo takiej rehabilitacji wzroku w oparciu o kontrakt z Narodowym Funduszem, tak? Chętnie będziemy widzieli współpracę, nie wiem, Może z innymi poradniami czy z fundacjami, które prowadzą, nie wiem, na przykład jakąś świetlicę, czy jakieś właśnie takie zajęcia dla niewidomych. Jest duży potencjał też w odbiorze sztuki, prawda? Zwłaszcza architektury. Rozpoznawanie kształtu budynków, okien, portali, kolumnat. To może być ciekawe dla wielu osób, żeby to, nazwijmy to w cudzysłowie, zobaczyć, poczuć, ale nie rękami na mapie, prawda, czy na jakimś planie, ale poczuć to jakby w sobie, tak? Więc tu jakieś takie możliwości, myślę, są. Być może, że pojawią się też możliwości jakby rozrywki, tak, że no, mamy takie pierwsze doświadczenia na przykład w oglądaniu filmów, które polegają na tym, że jest na tle czarnego nieba wybuchy fajerwerków. I to się bardzo użytkownikom podoba, bo mają jakby stymulację słuchową, że fajerwerk wybucha i oni równocześnie czują go na języku, że on się rozpryskuje po całym języku. To odczucie, można go porównać do takiego delikatnego łaskotania albo takiego przemijającego drętwienia. To bardzo trudno jest opisać, ale to jest odczucie, które jest bardzo dobrze definiowane. Linie pionowe i poziome są natychmiast definiowane przez użytkownika. Zaczynamy szkolenie od obrazu testowego, który polega na tym, że właśnie bardzo gruba linia przebiega po języku od lewej do środka po lewej, do środka po prawej i po prawej stronie. I znowu, tak jak obraz testowy w telewizji. I od tego zaczynamy szkolenie, tak? Od tego pierwszego odczucia, jak to jest. Bo to jest bardzo dobre pytanie, właśnie, żeby zapoznać użytkowników z tym, czego się powinni spodziewać. I na tym później się buduje coraz bardziej skomplikowane odczucia. Na razie mamy urządzenie od miesiąca i to też jest bardzo dużym sukcesem, bo udało nam się od producenta go odkupić po dosyć atrakcyjnej cenie, tak? Bo inaczej nie byłoby nas stać. Urządzenie jest bardzo drogie. Więc nie mamy ustalonego jeszcze cennika. Czekamy na to, żeby trochę z rynku dostać informacji, czy będzie duże zainteresowanie. Wtedy będziemy mogli ustawić cenę. Jeśli będzie duże zainteresowanie, to marże będą niższe i oczywiście cena będzie niższa, tak? Będziemy się starali, żeby cena była relatywnie bardzo niska. To też będzie zależało trochę może od tego, czy uda nam się wejść w jakąś współpracę, najlepiej może z jakąś fundacją, która mogłaby wystąpić do PFRON-u na przykład o zbudowanie takiego programu treningu dla ludzi, żebyśmy mogli to udostępnić. Ale nawet jeśli nie, to myślę, że samo szkolenie będziemy się starali ustawić na jak najniższej możliwej cenie. No takiej, żebyśmy mogli, nie wiem, opłacić ludzi, tak, lokal, I powoli jakby zamortyzować zakup tego urządzenia. Ale nie jesteśmy zainteresowani windowaniem cen. Raczej jesteśmy zainteresowani, żeby cena była jak najniższa, żeby jak największy obrót zrobić. I wtedy będziemy mieli być może argument dla producenta, żeby ustalił niższą cenę na nasz rynek. Również mamy taką nadzieję, że jeśli będzie duże zainteresowanie i przeszkolimy sporo osób, będziemy mieli silniejszy argument na przykład dla PFRON-u, czy dla Narodowego Funduszu, czy dla Ministra Zdrowia, o to, żeby być może doprowadzić do, nie wiem, jakiejś atrakcyjnej refundacji, która umożliwi też indywidualnym osobom nabycie tego. W Stanach Zjednoczonych producent oparł cały ten projekt o bardzo duży grant z Ministerstwa Wojny, tak, Obrony. I oni mają bardzo dużo ociemniałych żołnierzy z działań wojennych, podobnie jak w Izraelu, i oni mają bardzo duże dofinansowanie. W związku z tym szkolą bardzo dużą ilość osób w oparciu o taki grant. No my takiego grantu nie mamy, ale będziemy się starali może podobny jakiś model pomyśleć o jakimś modelu. Szkolenia prowadzimy w Warszawie, mamy swój lokal. Jesteśmy otwarci, żeby trochę dopomóc, jeśli by ktoś przyjechał z zewnątrz, tak? Czy zorganizować nocleg, czy podjechać na dworzec, tak? Trochę pomóc w mieście. Tak, zależy nam na tym, żeby jak największy obrót wygenerować na tym. Wiem, że producent pracuje nad tym, żeby połączenie było bezprzewodowe, ale to ma dobre i złe strony. Moje doświadczenie jest takie, że tą płytkę od czasu do czasu trzeba wyjąć, chociażby po to, żeby porozmawiać, zapytać o coś i też odpocząć, tak? To ta stymulacja, ona jest przy dłuższym czasie, może być męcząca. I wtedy, jeśli ona będzie bezprzewodowa, będzie trudno coś z nią zrobić, trzeba będzie ją trzymać w ręku. W tej chwili możemy ją po prostu puścić i ona, no, zwisa, dynda. Ja wiem, że to może być problematyczne, ale przynajmniej nie zginie, nie upadnie na podłogę, prawda? Nie ma ryzyka połknięcia, więc to... Natomiast większy, myślę, potencjał jest w takiej idei, żeby połączyć tą kamerę i ten układ z jakimś programem na przykład rozpoznawania obrazów albo z rozpoznawaniem położenia za pomocą GPS-u. I wtedy użytkownik miałby dodatkową informację, gdzie się znajduje i będzie mógł zbudować jakby więcej informacji z tego, co odczuwa na języku, bo będzie mniej więcej wiedział, gdzie jest. Ale to są sprawy jakby producenta, my nie bierzemy udziału w tych pracach, chociaż bardzo chętnie byśmy się dołączyli, bo ja uważam, że to bardzo fascynujący projekt, ale producent no, ma swoje jakieś tam tajemnice, swoją politykę.
I no być może, że jakoś tam zachęcimy na przykład może jakiś uniwersytet albo politechnikę do tego, żeby dołączyć się do takiego programu. Bardzo ciekawe są właśnie prace, które się niedawno ukazały, które pokazują za pomocą funkcjonalnego MRI, czyli takiej techniki, która pokazuje, która część mózgu jest aktywna, że użytkownicy, którzy używają Brainportu i mają odczucie na języku jakiegoś obiektu, że u nich pojawia się aktywność w obszarze kory wzrokowej w mózgu.
Kowej.
Więc jest to jakby dowód na tą koncepcję plastyczności mózgu, że mózg w jakiś sposób tą informację potrafi wykorzystać w obszarze kory wzrokowej. Nie tylko to, że czujemy to na języku, ale w jakiś sposób następuje relacja podobna do, no nie chcę powiedzieć widzenia, ale do jakiejś takiej stymulacji troszkę wzrokowej. To jest bardzo ciekawe. Drugi ciekawy artykuł, który się nie tak dawno ukazał, pokazuje to, że osoby, które mają silny oczopląs, związany właśnie z tym, że kora mózgowa nie dostaje informacji i wysyła sygnał do oczu, szukajcie, bo nie widzę, prawda? I wtedy te oczy są takie niespokojne. Użytkownicy, którzy używają Brainportu, mają wyraźnie mniejszy oczopląs. I jest to jakby pośredni trochę dowód na to, że ta informacja w jakiś sposób uspokaja to nerwowe szukanie bodźca, mózg zajmuje się jego przetworzeniem i uspokaja bardzo, ogranicza oczopląs. Poza tym około 10% użytkowników zgłasza takie subiektywne odczucie właśnie tak zwanej wizualizacji, czyli mają takie poczucie, że to odczucie, które mają na języku, jest zbliżone jakby do odczucia takiego wizualnego. Ja sam jak miałem szkolenie, chodziliśmy po linii, ja jestem bardzo słaby, ja jestem osobą widzącą, więc też miałem kłopot z tym, bo mi zasłonili oczy na bardzo długi czas i bardzo się z tym źle czułem. Ale najlepiej wspominam właśnie chodzenie po linii, bo tą linię się czuje na języku. Ja miałem takie też wrażenie, że ta linia z mojego języka przechodzi przez całego mnie i gdzieś tam między nogami ją czuję jak linę i mogę się jej trzymać. Bardzo ciekawe odczucie. Kolory jakby nie blokują tego. On za wszelką cenę koduje na białe i czarne.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.